Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy korzystają z przycisku Wesprzyj pod filmami. To dzięki Wam kanał ciągle się rozwija. Dzięki tak licznemu wsparciu opłacam oprogramowanie, muzykę i wiem, że warto dzielić się i tworzyć coraz ciekawsze materiały. To dzięki Wam powstają szczegółowe tutoriale z warsztatu i opowieści z podróży w odległe zakątki świata. Dziękuję za każdy gest, komentarz, łapkę, subskrypcję, a w szczególności za wyjątkowe, kawkowe wsparcie. Uwaga, uwaga! YouTube dało możliwość wsparcia swoich ulubionych twórców. Pod filmem kliknij przycisk Podbij. Możesz zrobić to 3 razy przez 7 dni w tygodniu od publikacji filmu, a Twój kanał, <clears throat> znaczy mój kanał, otrzyma możliwość szybszego rozwoju niż dotąd. Już teraz Ci dziękuję. Z dumą informuję, że otrzymałem odznakę stowarzyszenia Iron Association w uznaniu mojej pasji i zaangażowania oraz pierwszą w klasyfikacji Iron As za pokonanie 500 mil w 24 godziny. Już teraz zapraszam Was na opowieść o konfrontacji marzeń z rzeczywistością. Serię odcinków o wielkiej podróży do miejsc, gdzie kończy się przewidywalność. O podróży, która nie odbyła się już jeden raz. Podróży, której kołem zamachowym stał się wielki polski podróżnik.
To już chyba 10. dzień poniewierki po tej Mongolii. 58 lat żyję. Jeszcze nigdy na mnie ptaszek nie siadł. Gdzie on jest, żeby nie spadł?
A my przekuliśmy ją na własną. Płynąc z prądem w tłumie urodził się plan. W tłumie głów, z których każda marzy o czymś innym. Zwyczajne życie, droga do pracy, kiedy każdy dzień zdaje się wyglądać tak samo. Powtarzalne ruchy, ta sama droga, ten sam horyzont. W końcu przestajesz oglądać się za siebie i szukasz drogi, gdzie kończy się przewidywalność. To będzie opowieść o tym, jak wsiedliśmy na motocykle i goniliśmy tysiące kilometrów po marzenia, a jedynym wrogiem był czas.
Opowieść o tym, że nigdy nie będzie dobrego momentu na start, że życie jest zawsze bogatsze niż plan, o tym, że odwaga jest miarą wiary we własne wartości, a podróżnik wyrusza w swoją podróż dwa razy, raz ciałem, a raz umysłem.
Tędy spokojnie bym pojechał, nie? Nie wiem, czy ślad. Jakiś samochód. O kurde. Był taki moment, że to już jest niemożliwe, żeby tędy jakaś droga prowadziła. No to zwłaszcza, że nie prowadziła.
Najlepsze
Środowisko życia dla żubra to Puszcza Białowieska, ale na Uralu żubr też się odnajdzie.
życie dla żubra to puszcza wiecka, ale na Uralu też można, kurna.
Jest luksusowo?
Jest luksusowo.